Dzisiaj miałem okazję grać muzykę niezwykłą, dlatego że miejsce i instrument, na którym grałem, były niezwykłe. Takie koncerty zdarzają się rzadko. Częściej zdarzają się koncerty, które oscylują wokół szeroko rozumianego uniwersalizmu, czy są to koncerty przekrojowe stylistycznie. Ten koncert był ujednolicony, a moje improwizacje były skierowane w stronę inspiracji, w stronę chorału gregoriańskiego, tak by oddać ducha chorału gregoriańskiego. Różnorodne formy, czy to fugi, które już mają zanotowaną jakąś intencję kompozytorską, kompozycję Gronała, muzyka późniejsza, ale improwizacje, które dotyczyły bezpośrednio chorału gregoriańskiego, starałem się utrzymywać w stylu, który poprzedzał system dur-moll i który na tym instrumencie doskonale stapia się i tworzy jakąś jednorodną całość. Taka była idea tego koncertu. Na instrumentach historycznych, czy na instrumentach, które są w duchu historyzmu odrestaurowane, rekonstruowane, gramy inaczej. Po prostu przenosimy się myślami, przenosimy się odczuciami i uruchamia się pewien typ wrażliwości, jakiego nie jesteśmy w stanie wygenerować na instrumentach współczesnych, choć bardzo dobrych technicznie, oferujących jak najbardziej, jak najwięcej możliwości różnorodnych, ale jednak mimo wszystko ten element historyczny nie przemawia tak mocno jak w przypadku organów z charakterem. Ten instrument jest instrumentem wyjątkowym i wpisuje się w listę instrumentów absolutnie w skali kraju i w skali Europy jednym z najbardziej atrakcyjnych organów, na których możemy grać literaturę, muzykę dawną. Możemy poczuć pewien typ wrażliwości, ale to już za sprawą samego instrumentu, tego dzieła, na które składała się wytężona praca intonatorów, ludzi, którzy kształtowali brzmienie, proporcje, czy barwę poszczególnych głosów, czy zakresy również poszczególnych registrów organowych, bo wiemy, że registry organowe czemuś konkretnemu służą i ta świadomość i ta podczas pracy, podczas właśnie zabiegów intonatorskich ludzi, którzy przygotowują i nadzór nad budową organów jest decydujący. Oprócz tego, że mamy do czynienia z fantastyczną architekturą, w przypadku tych organów mamy również do czynienia z fantastycznym, rasowym brzmieniem, które nas predysponuje do grania właśnie literatury dawnej.
Nie wielkość instrumentów, nie wielkość organów, nie ilość registrów decyduje o jakości brzmienia. My mamy do czynienia z pewnym procesem. Ten instrument jest w fazie rekonstrukcji, zaawansowanej fazie, bo już możemy na nim grać. Natomiast pozytyw stanowi pewną zamkniętą w sobie całość. Jest to sekcja, która jest podana słuchaczowi najbliżej, ale ona już jest kompletna. I ona jako całość stanowi pewną wartość, którą można już wykorzystywać w pełni. Ja nie czułem żadnego ograniczenia grając na pozytywie tylko i wyłącznie, tym bardziej, że jest to bardzo duży pozytyw. <clears throat> Nie jest to pozytyw, który jest ograniczony do kilku registrów, ale mamy 4 głosy ośmiostopowe labialne, mamy 2 głosy językowe. To jest w takim instrumencie rzadkość i to jest olbrzymi walor. No a oprócz tego jeszcze działało 5 głosów pedałowych, które tworzyły solidną podstawę. I ja myślę, że już ten zestaw głosów spowodował, że można było bardzo kreatywnie grać na tych organach.
Organy zabrzmiały pełniej, zauważyliśmy dzisiaj, ale myślę, ten ostatni utwór to zostanie nam w pamięci. Żeby takich utworów usłyszeć, to jechaliśmy do Wiednia, potem jeszcze dalej do Baden, a potem jeszcze dalej do Heiligenkreuz. A teraz właściwie będziemy musieli w Gdańsku cały czas siedzieć, nie?
Muzyka dawna, wokalna oraz wspaniały artysta, który przyjechał ze Śląska. Tomasz Orlow, improwizator, ale dziś improwizował w stylu renesansowym i barokowym, stosownie do muzyki, która brzmiała, wokalnej. Najpowszechniejszym instrumentem jest głos ludzki, więc organy jemu towarzyszyły, ale nie na zasadzie akompaniamentu, tylko na zasadzie dialogu. To wszystko współbrzmi i działa, nie? I to wszystko podnosi nastrój ducha.
Uważam, że koncert był wręcz rewelacyjny. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak piękny i tak wspaniałe przeżycie wewnętrzne. Ta muzyka, którą dzisiaj słyszeliśmy, zwłaszcza w tym surowym wnętrzu Kościoła Świętej Trójcy, no dla mnie to jest rewelacja. To jest absolutnie wielkie przeżycie. Może największe dla mnie przeżycie muzyczne w tym roku, a chodzę na wiele koncertów z różną muzyką.
Wydaje mi się, że kombinacja obu części była najlepszym pomysłem, dlatego że śpiew był niezwykle surowy, właśnie taki, jak możemy sobie wyobrazić, jak to było wykonywane w XIV czy w XV wieku. Natomiast organy były wspaniałym przerywnikiem i organista doskonale zresztą takim kontrapunktem uzupełniał tą treść wokalną. Dla mnie to była rewelacja pod każdym względem.